Cześć, chciałabym Wam tutaj przedstawić dowody na drugi Exodus, który występuje w Biblii i że nie dotyczy on Rzymianów, którzy zajęli Ziemię Świętą, tylko jest to wydarzenie, które dopiero nastąpi. Postaram się podać wersety z Biblii odniesienia, żeby udowodnić, że dopiero się stanie. Więc już ten werset przywoływałam, Jeremiasza trzydzieści jeden, werset siedem. Tak oto Pan mówi Jakubowi: cieszcie się i wołajcie radośnie wobec narodów, podnoście wrzawę i wychwalajcie, mówcie, Pan lud swój ocalił, resztę Izraela, oto ja prowadzę ich z północy, pozbieram ich nawet z krańców ziemi na święto Paschy. Zbierze się wielki tłum, powrócą tutaj, odchodzili z płaczem, a w radości powiodę ich z powrotem wzdłuż kanałów drogą prostą, na której nie zbłądzą. Jestem bowiem dla Izraela ojcem, a Efraim jest moim pierworodnym. Tylko o świę- święto Paschy jest powiązane ze, świę- ze zbiorem pszenicy. Obecnie u Rzymianów obchodzi się w kwietniu gdzieś, no ale jest, biblijnie jest związane ze zbiorem zbóż, więc powinno być o wiele później jak w kwietniu. Według mnie jeszcze nie, nie wydarzyło się w tym roku to prawdziwe biblijne. To, co Kananejczycy sobie obchodzą, to jest tylko to, co oni sobie obchodzą. Nie bardzo na Biblii się to opiera. Więc mamy tutaj obietnicę drugiego Eksodusu. Jeszcze poszukajmy. Izajasza sześćdziesiąt. Przyjmij, Jeruzalem, światło, przyjmij światło, bo twoje światło nadchodzi, już unosi się nad tobą chwała Pana. Oto ciemność i czarne chmury zalegną w krainach różnych narodów nad tobą, natomiast ukaże się Pan, jego chwała objawi się nad tobą. Królowie podążą do twojego światła, narody do twojej jasności. Poprowadź wzrok swój wokół siebie i popatrz na zebrane twe dzieci. Oto wszyscy twoi synowie wracają z daleka, twoje córki na rękach są niesione. Spojrzysz i zdumienie ogarnie twe serce, bo ku tobie się skieruje bogactwo mórz, narodów i ludów. Jeruzalem, czyli Syjon lub córa Syjon, wielokrotnie wymieniana. Teraz Ezechiela.
Ezechiela dwadzieścia, trzydzieści cztery. Wyprowadzę was spośród ludów, twardą ręką, ramieniem potężnym, gniewem kipiącym zabiorę was z krajów, po którym zostaliście rozproszeni, zaprowadzę was na pustkowie, odległe od ludów i tam prawować się z wami będę z każdym osobiście, jak prawowałem się z waszymi ojcami na pustkowiu odległymi od Egiptu, tak i was podam sądowi, mówi Pan. Więc to jest niesamowicie ważne, że jest to drugi Exodus. Wyraźnie nawiązuje Pan Bóg, że był już pierwszy Exodus w Egipcie, ten w Egipcie, ten w Afryce. Według mnie Egipt jest czymś innym, innym państwem. Według mnie są to Stany Zjednoczone, a Babilon to Anglia, Zjednoczone Królestwo. Każę wam przejść pod mą laskę pasterską, aby was sprawdzić. Wydzielę z pomiędzy was bezbożnych i zbuntowanych, aby ich wyprowadzić z ich domów na, obczy- na obczyźnie, ale do krainy Izraela nie wejdą. Przekonać się, że jestem Panem. Przypomnę, że w pierwszym Eksodusie y, tylko Jozue i Kaleb weszli do ziemi obiecanej. Nawet Mojżesz nie dotarł za grzechy. Musiał umrzeć chyba, zdaje się, w Moabie. Księga Wyjścia więc o Mojżeszu. Mojżesz powiedział do Pana: wybacz Panie, ale już od wczoraj, przedwczoraj, teraz od chwili, kiedy zacząłeś rozmawiać ze swoim sługą, nie czuję się człowiekiem wystarczająco zdolnym, jestem ociężały i powolny w mówieniu. On przy tobie będzie mówił do ludu, będzie twoimi ustami, a ty dla niego będziesz pośrednikiem w spotkaniach z Bogiem. Odszedł Mojżesz i udał się najpierw do Jetry, swego teścia. Rzekł mu: muszę wybrać się w drogę, chcę wrócić do swoich braci w Egipcie i zobaczyć, czy jeszcze żyją. Jetro odpowiedział Mojżeszowi: idź w zdrowiu. Więc tu motyw, że Mojżesz ożenił się na obczyźnie i dopiero po ożenieniu się wraca do Egiptu po swoich braci, żeby zrobić Exodus. Dodam, że Mojżesz musiał od-, uciekać na obczyznę, ponieważ zabił Egipcjanina. Teraz jeszcze wróćmy do Jakuba, do Księgi Rodzaju dwadzieścia dziewięć. Jakub odszedł stamtąd pieszo do krainy wschodów słońca, do Labana, syna Syryjczyka, Betuela, brata Rebeki, matki Jakuba i Ezawa. Gdy się tam rozejrzał, zobaczył studnię na polu, a przy niej spoczywające trzy stada owiec. Z tej studni bowiem pojono zwierzęta.
O, właśnie nadchodzi z owcami Rachela, jego córka. Wtedy Jakub rzekł: dzień jest jeszcze wysoki, nie czas, aby już spędzać stada, napójcie je zatem i nadal idź, idźcie paść. Nie możemy iść paść, póki nie zbiorą się wszystkie stada. Dopiero gdy odsuniemy kamień z nakrycia studni i napoimy owce. Nie skończył jeszcze rozmawiać z nimi, gdy oto Rachela, córka Labana, przybyła z owcami swego ojca, bo to ona wypasała stado swego ojca. Kiedy powiedzieli Racheli, że to jest kuzyn jej ojca i że jest synem Rebeki, zaraz pobiegła, by powiadomić ojca o spotkaniu. Gdy Laban usłyszał imię Jakuba, syna swej siostry, od razu przyspieszył, by go przywitać. Objął go i ucałował, a potem wprowadził do swojego namiotu. Tam przedstawił Labanowi wszystkie wiadomości. Laban odezwał się do Jakuba: chociaż jesteś moim kuzynem, nie możesz mi służyć za darmo, powiedz mi, jaka ma być twoja zapłata. A Laban miał dwie córki, starsza miała na imię Lea, a młodsza Rachela. Oczy Lei były niedowidzące, Rachela natomiast miała piękną figurę i czyste spojrzenie. Jakub zakochał się w Racheli, dlatego powiedział: będę ci służył przez siedem lat za Rachelę, twoją młodszą córkę. Służył Jakub za Rachelę siedem lat, a były one dla niego jak parę krótkich dni, bo bardzo ją kochał. I zwrócił się Jakub do Labana, mówiąc: daj mi moją żonę, bo wyznaczone mi dni osiągnęły już pełną liczbę. Chcę zbliżyć się do niej. Laban zatem zgromadził u siebie wszystkich mężczyzn z tej okolicy i wyprawił wesele. Późnym wieczorem Laban wziął Leę, swoją córkę, i zaprowadził ją do Jakuba. Jakub zbliżył się do niej, dał też Laban Lei, swojej córce, Zilpę, swoją służącą, by jej usługiwała. Kiedy nastał dzień, Jakub spojrzał, a to Lea. Zapytał więc Labana: dlaczego mi to zrobiłeś? Czy nie za Rachelę byłem twoim sługą? Dlaczego mnie oszukałeś? Laban odpowiedział: w naszych stronach nie ma zwyczaju, żeby wydawać młodszą przed starszą. Dopełnij zatem z nią to siedmiodniowe wesele, a ja dam ci potem również tę, ale będziesz musiał przepracować u mnie następne siedem lat. Te daty coś mówią. Może być to data pochwycenia. W dwa tysiące siedemnastym roku, zdaje się, że we wrześniu był już na niebie znak chyba Panny, więc yy, poczekajcie. Powoli, powoli zro- zrobię następne wideo, żeby to wszystko obliczyć. A zobaczcie, te daty coś znaczą w sprawie drugiego Exodusu. Dzięki.